Mamy 20 kilka lat i własną mini restaurację. Nasz mini punkt gastronomiczny ma już 3 miesiące, ale historia naszego projektu zaczęła się w 2021 roku. Właśnie wtedy otwarliśmy nasz food truck o nazwie Rosa z goframi na słono i słodko z naszego naturalnego ciasta. Ale wróćmy na momencik do naszego 3-miesięcznego malutkiego lokalu. 2 tygodnie temu była premiera naszego nowego menu śniadaniowego i od tamtego dnia otwieramy dla Was od godziny 9 rano. I mimo że cały projekt Rosa ma już około 4 lata, a stały punkt w lokalu 3 miesiące, uwierzcie mi, był dla nas to pierwszy taki raz, żeby otworzyć o godzinie 9. A dodatkowo jesteśmy od tej 9 godziny online, więc możemy wysłać Wam paczkę do domu ze śniadaniem i kawą. I może dlatego moje zdziwienie jest spowodowane tym, że nie jestem jakoś super rannym ptaszkiem, ale ostatnie slajdy na tym wideo mówią same za siebie. Teraz to rozumiem.
Te poranne
Spotkania przy śniadaniach mają jednak swój wspaniały klimat.